Mój mąż nie używa żadnych kremów, niczego, w związku z tym będzie najlepszym królikiem doświadczalnym. I ja sama osobiście.
No. Gdzie mu to nałożymy? Aha, pod oczka tutaj ładnie.
A Arletka zna tutaj twarz męża.
A z drugiej strony?
Nie, kochany, z drugiej
Nie.
Tylko z jednej strony.
strony to...
Na drugą stronę, jak to mówią, przyjdzie czas.
Musisz zakupić po prostu, Jureczku.
Dobra.
Mhm.
Jutro do D S C.
Najlepiej.
Tak, to zapraszam pana do D S.
Arletko, najlepiej wklepać.
A tą bruzdę tam na, czoł- na czułeczku, tą środkową, co mówisz? Oszczędzaj trochę, bo to moje jeszcze opakowanie.
No to jakby było moje, to bym oszczędzała.
Aha, Panie Jurku, minęło ile minut?
Świadczy. No więc minęło dokładnie.
Spokojnie, osiem minut, siedem osiem.
No tak, nie więcej niż siedem.
Mniej więcej niż siedem. Jaka jest reakcja, panie Jurku?
No więc zginęła mu tu zmarszczka, nie wiem, czy to dobrze, ale, ale, ale zginęła. No i tutaj jest dużo mniej w stosunku do tego oka, prawda?
Momencik, momencik, obejrzymy.
No i ogólnie płytsze są te zmarszczki.
Rzeczywiście.
No co tu, słuchajcie, no, no faktom się zaprzeczyć nie da.
Nie da. Cieszę się bardzo, panie Jurku.
No dzięki, dzięki.
Jutro już może pan na fitfit kropka p l to obejrzeć. Życzę miłego dnia. Dziękuję za doświadczenie.